Żeby Ukraina i wszystkie inne obce kraje nami rządzili. W ogóle nie chcemy tutaj żadnej wojny światowej, ani niczego złego na świecie. Nie chcemy wojny. Ci, co nas wyzywają na tę wojnę, to niech sami pójdą.
Kosiniak Morawiecki na front doniecki, a nie dzieci nasze. Ponieważ jest to marsz pokojowy i wydarzenie pokojowe, zresztą sama obecność dzieci o tym świadczy, ale oprócz obecności dzieci mamy tutaj też, imię chłopczyku, poczekaj chwilkę, no Oskarowi damy drugiego gołąbka. I tak, dla pokoju dzieci i kobiety i mężczyźni oczywiście, puszczamy.
6 kwietnia o godzinie 14 spotkajmy się w Warszawie przy rondzie Romana Dmowskiego, aby wspólnie wyrazić sprzeciw wciąganiu Polski w nie naszą wojnę. Niech pokojowy, antywojenny przekaz wybrzmi w końcu głośno i wyraźnie. Polska za pokojem.